Czekaj, wait. No.
Pani nasza kochana, miło z panią spędzać czas. Pani nasza kochana, miło z panią spędzać czas. Ach, ta pani ma! Tra-la-la-la. Pani nasza kochana, miło z panią spędzać czas. Pani nasza jest taka kochana, a do tego wciąż zadbana. Pani nasza kochana, miło z panią spędzać czas. Sprawdzian dzisiaj przekładamy i ciągle się bujamy. Ale ma pani ładne włosy, a w czwartek nikomu nie wstawi pani kosy. Pani nasza kochana, miło z panią spędzać czas. Za tydzień sprawdzian napiszemy, bo dzisiaj nie umiemy. Pani nasza kochana, miło z panią spędzać czas.
Fideck śpiewaj!
Dziś nie zgłaszamy nieprzygotowania, a w domu nie będzie lania. Pani nasza kochana, miło z panią spędzać czas.
Żal, pamięć pełna.
Tę piosenkę dziś kończymy i do wolnej lekcji się przyczynimy. Pani nasza kochana, miło z panią spędzać czas. Tak bardzo panią lubimy, że śpiewać się nie wstydzimy. Pani nasza kochana, miło z panią spędzać czas. To jest zwrotka ode mnie dla pani. Przepraszam za wszystko, co zrobiłem do bani. Będę od dziś bardzo grzeczny, jak najlepszy pani podopieczny. Pani nasza kochana, miło z panią spędzać czas.